Naukowcy szacują, że co dwadzieścia pięć minut znika z powierzchni Ziemi jeden gatunek. Jeden gatunek ssaka, gada, ptaka, rośliny bezpowrotnie ginie z naszej planety. W dwudziestym pierwszym wieku jedną z głównych przyczyn wymierania gatunków jest nadmierne, często rabunkowe, pozyskiwanie ich ze środowiska naturalnego w celu zaspokojenia popytu na rynkach międzynarodowych. Nielegalny handel i przemyt okazów gatunków roślin i zwierząt zagrożonych wyginięciem stał się niezwykle opłacalnym procederem. Wspieranie go to nie tylko zbrodnia przeciwko przyrodzie, ale także wspieranie przestępców. By przeciwdziałać temu zjawisku, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku reprezentanci osiemdziesięciu państw przyjęli tekst konwencji o międzynarodowym handlu dzikimi zwierzętami i roślinami gatunków zagrożonych wyginięciem, w skrócie CITES. Od tamtej pory na odbywających się co trzy lata spotkaniach stron lista roślin i zwierząt objętych ochroną jest uzupełniana o nowe gatunki. Do dziś dokument ten ratyfikowały już sto osiemdziesiąt dwa państwa. Zasady funkcjonowania konwencji opierają się o system zezwoleń i świadectw wydawanych na potrzeby międzynarodowego handlu okazami roślin i zwierząt z gatunków objętych na jej mocy ochroną. Gatunki te ujęte są w trzech załącznikach, przy czym przyporządkowanie gatunków do załączników wynika głównie ze stopnia ich zagrożenia. Aktualnie CITES obejmuje ochroną ponad trzydzieści pięć tysięcy gatunków. Wielu z nas całkiem przypadkiem może znaleźć się w sytuacji o krok od popełnienia przestępstwa. Czasem w czasie wakacji kuszą nas oryginalne pamiątki wykonane z roślin i zwierząt. Należy zdawać sobie sprawę, że jeśli należą one do gatunków z listy CITES, kupując je tworzymy popyt, który nakręca spiralę nielegalnego handlu. Co więcej, zakup taki może mieć także bezpośredni wpływ na nas. Czekają nas bowiem poważne nieprzyjemności na granicy państwowej. Jeśli przebywając za granicą kupimy okaz chroniony CITES bez niezbędnego zezwolenia, to nawet jeśli uda nam się wywieźć go z kraju pochodzenia, zostaniemy zatrzymani przez polskie służby celne. Przewożąc bez zezwolenia skóry zwierząt, torebki, buty ze skóry krokodyla czy węża, koralowce czy chronione muszle, zostaniemy oskarżeni o przemyt. Zgodnie z polskim prawem jest to przestępstwo. Sprawa nieodwołalnie trafia do sądu, który orzec może karę pozbawienia wolności na okres nawet pięciu lat. Jak uchronić się przed popełnieniem fatalnego błędu? Jak odróżnić pamiątkę, którą można bezpiecznie przywieźć z wakacji, od prawdziwej pułapki? Listę gatunków, roślin i zwierząt chronionych CITES oraz wszystkie informacje, jakie powinien posiadać odpowiedzialny turysta, możesz znaleźć na stronie internetowej kampanii Ginące Gatunki.
Wylatując na urlop w odległe miejsce, nie zapomnij o mapie ginącego świata. Na lotniskach ośmiu polskich miast możesz otrzymać ją w formie ulotki. Znajdziesz na niej informacje, a także zdjęcia przykładowych pamiątek, których wwiezienie do kraju będzie źródłem problemów. Podzielona na sześć kontynentów jest ściągawką. Warto wiedzieć, czego nie kupować. Przed wyjazdem za granicę warto także ściągnąć na smartfona lub tablet bezpłatną aplikację. Dzięki niej w każdej chwili będziemy mogli zerknąć na listę niebezpiecznych pamiątek pułapek. Podróżujmy bezpiecznie i odpowiedzialnie. Więcej informacji znajdziesz na stronie internetowej, na naszym profilu na Facebooku oraz w artykułach i publikacjach, które ukazują się w ramach kampanii. Pamiętajmy, naszą planetę pożyczyliśmy od naszych potomków. My jesteśmy tu tylko na chwilę. Niech zostanie wciąż piękna, by cieszyć kolejne pokolenia.